Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony. Dzisiaj powspominamy sobie lata dziewięćdziesiąte, moje najlepsze lata. E, ja bardzo miło wspominam e, lata dziewięćdziesiąte i co? Zapraszam Was na unboxing gum Turbo.
Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. 'Cause if I don't walk, then I
No i co, moi kochani, dzisiaj zrobimy sobie unboxing gum Turbo. E, ja pierwszy raz zobaczyłem te gumy u Kruszyny na Facebooku, wstawił zdjęcie, że można sobie zakupić coś takiego. No powiem Wam, że byłem w szoku, no nie spodziewałem się czegoś takiego. Dzisiaj oglądałem filmik u doktora Radiana i powiem Wam, że jak oglądałem, no to łezka trochę kręci się wokół. Ja pamiętam, jak zbierałem z moimi kolegami na podwórku te gumy, w sensie te obrazki, które tam były w środku z samochodami. Ogólnie guma nie jest dobra w smaku, ale kupowaliśmy po to, żeby zebrać sobie kolekcję tych samochodów. Pamiętam, że jeszcze w tym samym chyba czasie były e, gumy takie mm, football, czy jakoś tak, tam były też karty, były też e, gumy cards, e, cards? Nie cards, tylko <laughs> cars, czy coś takiego i tam były też karty z samochodami. No fajne czasy, lata dziewięćdziesiąte, moje ulubione. Dobra, zobaczymy sobie, jak to tutaj u mnie to wygląda. <clears throat> Pozwolę sobie tutaj, mam nadzieję, że doktor Radian się nie obrazi, jeżeli chcecie oczywiście więcej filmów. Wow, jak to się dziwnie otwiera. Z tych gum na moim kanale, no to oczywiście jeżeli będzie ponad dwieście łapek w górę, mam nadzieję, że doktorze Radianie się nie obrazisz. No ja tego nie będę żuł. Guma <laughs> nie dla mnie, ja nie lubię ogólnie gum. Jeżeli będzie ponad dwieście łapek w górę, to sobie pootwieramy tego trochę. Ogólnie no, taniu, taniutkie to jest, dwadzieścia dziewięć groszy. I co mi się tu trafiło na dzień dobry? Mercedes-Benz A sto osiemdziesiąt, yy, <laughs> naklejka, karta, obrazek numer sto, yy, zero szesnaście, maksymalna prędkość sto dziewięćdziesiąt na godzinę. No Mercedesy są bardzo fajne, świetne samochody. Dobra, na dzień dobry Mercedesik nam wpadł, guma do widzenia, bo ja tego rzuć nie będę. Zobaczymy sobie, co tam dalej jest. No nie, niezła akcja w ogóle. Czuję się jak w latach dziewięćdziesiątych. Ciekawe, co tam jeszcze ta Biedronka wymyśli ciekawego. Jakieś kukuruku. Pamiętam, też było coś takiego, wafelki z jakimiś obrazkami. <clears throat> No tutaj mamy błąd, bo tutaj mi trochę ucięło i tu jest na dole. Eee, co my tutaj mamy? Lancie zero osiemdziesiąt, maksymalna prędkość dwieście trzy. Wow, jest lepsze niż Mercedes. Dobra, kurde, no nie wierzę, no niezła akcja z tymi gumami. Może jeszcze niedługo będzie Kaczor Donald.
Też to się kiedyś zbierało. Kiedyś nie było czegoś takiego jak teraz. Yy, karty. Były właśnie takie różne pierdołki. Infiniti? sto trzydzieści osiem na godzinę. zero osiemdziesiąt osiem. Widać fajnie? Widać. Turbo. No nieźle, nieźle. Dobra, lecimy dalej. Kupiłem sobie na razie tylko dziesięć, tak z ciekawości, żeby zobaczyć. <coughs> Sorry. Eee, przez weekend mnie nie było, dzisiaj wróciłem, obejrzałem sobie u doktora Radiana filmik. No i powiem wam, no tak się nakręciłem, że poleciałem do tej Biedronki. Wow, tu mamy Bu- Bugatti. Bugatti czterysta siedem prędkość, no to nieźle zapierdziela. zero czterdzieści. Ciekawe w ogóle, ile tego jest do zebrania. Eee, no i jak to już mówiłem wcześniej, widziałem y, filmik doktora Radiana, ale obejrzałem sobie go dopiero dzisiaj. Oj, tutaj trzeba uważać, żeby nie zniszczyć. I co my tu mamy? O, się posklejało. O, tu mamy Lamborghini. Maksymalna prędkość trzysta dziewiętnaście, zero dziewięćdziesiąt. Lamborghini. O, Bugatti to chyba na razie najlepsze. Gdzie on jest? A, jest tam. czterysta siedem. No, taką furę mieć. Fajnie, co? Fajnie jeszcze jakby wróciły te gumy właśnie football. I co tu mamy? E, Kia. dwieście trzy na godzinę, zero dziewięćdziesiąt osiem. Muszę sobie sprawdzić, może gdzieś na necie będzie napisane, ile tego w ogóle jest do zebrania. Szczerze mówiąc, myślałem, że u mnie w Biedronce tego nie będzie, bo ja mam trochę taką biedną tą Biedronkę. Raz w życiu były tam karty Champions League, a potem nie było długo, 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 długo nic. A teraz proszę, mamy tutaj nawet gumy turbo. O, Maserati dwieście siedemdziesiąt pięć na godzinę, zero pięćdziesiąt osiem. No, ciekaw jestem, jaki wam najbardziej się samochód będzie podobał z tego unboxingu. No, mi najbardziej podoba się Bugatti. No nieźle, taką furą sobie jeździć, ale raczej chyba nie po polskich drogach. No, nie poszaleję się za bardzo. Ups. O, shit. Chyba zniszczyłem. No to właśnie to jest najgorsze. Trzeba uważać. Trochę mi się tu podarło. Aston Martin. Ale w ogóle jakoś dziwnie to jest zrobione. Zobaczcie. No nadruk jest na górze i na dole. A, masakra. Szkoda. Dobra, lecimy dalej.
Chce ktoś gumę? Mogę komuś wysłać. <laughs> Ja tego żuć nie będę. Nie no, żartuję, wywalę to. O, mamy tutaj Citroena. dwieście czterdzieści trzy na godzinę, maksymalna prędkość sto dziewiętnaście. Citroen C S czy C pięć, kurde, nawet nie wiem. To wygląda jak piątka. No i ostatnia guma mi została. Gumę, guma do żucia. W ogóle z tych gum się kijowo balony robiło, z tego co pamiętam. <laughs> Ale próbować nie będę, nie będę tego jadł. O, tu chyba też coś jest. Ojej, no patrzcie, no szkoda, bo tak trochę, kurde, o, jeszcze Aston Martin, no też świetny samochód. No ale kurde, zrobili mi takiego psikusa. <laughs> Dobra, otworzyłem sobie dziesięć gum. No moim zdaniem najfajniejszym samochodem jest Bugatti. A, obrazek zero czterdzieści, maksymalna prędkość czterysta siedem. No jest niezła maszyna. No i co ludzie, mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Oczywiście jeżeli chcecie więcej takiej zabawy, w sensie w otwieranie tych gum turbo, no to mówię, jeżeli będzie ponad dwieście łapek w górę pod tym filmikiem, no to zakupię sobie jeszcze parę gumek do żucia i pootwieramy, zobaczymy w ogóle jakie tam inne samochody będą wpadać. Może sobie to pozbieram, tak dla jaj. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Trzymajcie się, hejka!